Odmiana numer sto siedem Golden Baby. Czas goni, więc już nie lecę po wagę. Uwaga. Uhuhu, przetrzymany na krzaku. Miał mieć żółty miąższ i tak jest. A zebrany był zaraz po dwudziestego sierpnia. Natomiast pierwszego lipca zawiązał się. Golden Baby. W tym roku nie popróbuję. Pestki ma piękne, dojrzałe. Zbliżymy. Złociste, ale co z tego, jak przejrzały. Zaledwie kilka sztuk trafiło mi się przejrzałych na chyba z sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt rozkrojonych. Byłoby za dobrze, gdyby wszystko było dobre. Skórka taka piękna. O, aż chlupnęło wewnątrz. Teraz szybciutko rozkrajam kolejny raz D. Fajny mark z dwa tysiące dwudziestego trzeciego nasionka. Literka D. Zbiór po dwudziestego sierpnia. No, przepiękny jegomość. Teraz równocześnie zdjęcie. O, może wiesz, tak bokiem zrobię. Tak, piękne, piękne wnętrze jest. Słodki czy nie słodki? Skóra cienka. Miodzio, słodziusieńki. Mógł zostać ciutkę wcześniej zerwany. Tak może z tydzień, nie więcej. To na tyle. <laughs> Takiego matka wyhodowała arbuza. <laughs> I robaczki w nim są, wyłażą na wierzch. Ach, nie każdy tak potrafi. Nie każdy. Wyjątkowi ludzie. <laughs> Powiem tak. Ale pluska, chlusta. Uhu. Coś mi się wydaje, że od najbliższego arbuza będę w ten sposób rozkrajała egzemplarze. Dlaczego? Jak sądzicie? Dla tych pięknych jakby płatków kwiatu. Widać? Rewelacja. A skóra mega gruba, ale to inna rzecz. I to był arbuz z arbuza rekordowego Grater, jakoś tak nazwisko, i matka tego arbuza ważyła sto pięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć funta. Przeliczmy sobie na kilogramy, czyli podzielmy tą wagę na pół i ciut, ciut dodajmy kilogramów. No, przejrzały.